Widać.
Taka bida, że trudno uwierzyć, pisze pani Ewa, nawet nie pamiętam ostatniego.
Boisz się? A dlaczego się boisz?
Bo możemy utonąć.
Nie, to nie jest możliwe.
To jest możliwe.
Nie.
Która na mnie się
Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam naszą podróż promem z Gdańska do Szwecji, opowiem o cenach biletów oraz pokażę Wam bardzo szczegółowo nasz pierwszy przystanek w Szwecji. Zaczynamy! Od samego początku planowaliśmy pojechać do Norwegii samochodem, bo wiadomo, że z dziećmi to jest o wiele łatwiej. Po prostu można pojechać sobie wszędzie i nie być od nikogo zależnym. Oprócz tego można było również zabrać ze sobą namiot i cały sprzęt kempingowy, aby zaoszczędzić na noclegu. A także można było zabrać ze sobą jedzenie, bo ja już wcześniej wspomniałam o tym, że jedzenie jest bardzo drogie. Woda na przykład kosztuje tu, w sensie w Norwegii, nie mało. 250 litrów wody kosztuje tyle, co filiżanka cappuccino, więc możecie sobie to wyobrazić. Dodam tylko, że dobrze byłoby zabrać ze sobą rowery, bo parking jest bardzo drogi i czasem trudno po prostu go znaleźć.
Bilety na prom dla 4 osób samochodem o wysokości powyżej 2 metrów oraz kabiną bez okna kosztowały 2500 zł, coś takiego. Z tego co pamiętam, warto zarezerwować bilety z wyprzedzeniem, bo tak naprawdę szybko się wyprzedają. Przy zakupie biletów online, a nie w kasie tylko online, można uzyskać zniżkę, która wynosi 3%. No, też jest fajnie. Statek, którym płynęliśmy do Szwecji, wyglądał dla mnie jak taki wielki, wielopiętrowy blok. Byłam tak naprawdę zachwycona. W sumie było 7 pokładów. Byliśmy na górnym pokładzie, to znaczy 7.
I nasz jest pokład numer 7. Na górze. Wow. Jesteśmy na górze. Sonia.
Na promie można znaleźć absolutnie wszystko na 18-godzinną podróż. Był tam salon gier, dyskoteka, restauracje, kawiarnie, po prostu wszystko.
Disco.
Było nawet specjalne miejsce, gdzie można było zabrać swojego pupila do toalety. Chciałabym zaznaczyć, że jedzenie w restauracji było na bardzo, bardzo wysokim poziomie, po prostu mega. Jest bardzo duży wybór dań narodowej kuchni polskiej. No a ceny są takie przystępne, no powiedziałabym, że takie jak wszędzie w Polsce. Personel był bardzo uprzejmy i przyjazny. Po wejściu na statek od razu byliśmy tak zdezorientowani, bo nie mieliśmy żadnego pojęcia, gdzie musieliśmy iść. A pan, który pracował na tym statku, tak zauważył nasze zmieszanie i natychmiast pospieszył się do nas z pomocą. To było naprawdę bardzo miło.
Jeszcze tak daleko.
Nasza kabina była super czysta i wygodna.
Już. Klucz. Wow. No.
Taka mała pościelka.
Ale fajnie, nie.
A nie, nie za mało, tam jest. O.
I to wszystko, ale zobacz. Na górze też jest jeszcze jedno łóżko. To znaczy, a kto będzie spał na dole?
Jak chcę,
Na górze?
jak?
Тут даже душ
Tak.
Na górze nie.
есть. Тут даже душ есть.
No oczywiście.
I co jest?
Łazienka, toaleta.
Już nie chcę.
Начало путешествия.
To tylko początek. Zobaczymy, jak będzie. Ile godzin będziemy podróżowali tym statkiem?
18.
18 godzin. No tak. Jak spędzacie czas?
Pożegnalny koncert odbędzie się 16 czerwca w klubie Mambo Cabana w Miami.
Co robicie?
Chętnie znów usłyszę twój dres.
Kreskówki po polsku?
Przeżyjmy to na nowo. Mam nadzieję, że nie piszę za późno.
Dobranoc.
Dobranoczka.
Dobranoc.
Dobranoczka.
Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
Widziałam, że na statku były też jeszcze miejsca siedzące, to znaczy ludzie podróżowali bez kabin. Ale tak szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie 18 godzin siedzenia. Poza tym, gdy na przykład czuliśmy mdłość, bardzo pomagało położenie się na łóżku. Wtedy można było pozbyć się tej mdłości, ale jak nie masz łóżka, co robić w takim razie? Nasza podróż nie była łatwa. Byliśmy tak rozkołysani, że nie mogliśmy po prostu zasnąć. Rzeczy w kabinie spadały na podłogę. Na pokładzie nawet była woda z powodu wysokich i silnych fal. W sumie to było burzliwe i przerażające.
Ladies and gentlemen, it's 9 o'clock. Would like to invite you for breakfast, which is being served in the restaurant and cafeteria on deck number 6.
Pobudka. Pobudka. Jedyna osoba z naszej rodziny, która w ogóle nic się nie bała. Pobudka.
Marcelka. Cześć. No jak było?
Ой, под утро было супер, а ночью немножко было страшно.
No, немножко.
Мне немножко нормально.
Trochę?
<laughs>
Nie, było naprawdę straszne, było naprawdę straszne, ponieważ wszystkie rzeczy spadały. No i było w ogóle, nie wiem, takiego nie oczekiwałam nic takiego.
Мгм. Ну да. Я когда выходил на палубу, там, конечно, ветер был такой сильный.
Taki mocny wiatr, tak?
Ой, очень, очень.
Dlatego. A, rozumiem. No jeszcze raz. <laughs> Pobudka. Tatuś, niedługo będziemy w Szwecji. Już prawie się...
Я думаю, что скоро, то смотри, мы совсем чуть-чуть цепляем до
No. Teraz czujemy się bezpiecznie, ponieważ jesteśmy na ziemi. Teraz jedziemy do centrum. A czy będziemy w centrum Sztokholmu, czy nie?
Нет, прямо
Nie, no ale teraz tak, jesteśmy w Szwecji i zamierzamy pojechać do pierwszego kempingu. Tak, znalazłeś? Mój mąż znalazł jakiś tam kemping, no i zamierzamy tam nocować. Ile czasu to zajmie? Nie wiesz? Nikt nie wie.
4-5 часов.
4-5 godzin. No zobaczymy. Turyści, podoba wam się?
A kiedy będziemy na namiocie?
<laughs> Musisz troszeczkę poczekać.
Bo to będzie długo.
A wiecie, co to znaczy troska? Troska Polaków? Zobaczcie, teraz coś pokażę wam. Popatrzcie, tu mamy taki specjalny sprzęt, taki sprzęt, żeby transportować rower, który znajdował się tam, ale teraz jest tu. To znaczy, że ktoś z Polaków, którzy pracują na statku, po prostu przesunęli go troszeczkę, dlatego żeby nie zgubiliśmy go. To się nazywa troska. Troska po polsku.
To jest recepcja kempingu, w którym będziemy. Nareszcie przyjechaliśmy, to jest nasz pierwszy postój w Szwecji. Dotarliśmy do tego kempingu, który znalazł mój mąż. Wszystkie dane zostawię w opisie, jeżeli kto ma ochotę na to, żeby zwiedzić ten sam kemping, czy może, nie wiem, to będzie interesujące dla Was, bo niektórzy nawet pytają mnie o tym, ile ja zapłaciłam, my zapłaciliśmy za to, czy za jakiś tam serwis, za kemping, za hotel, więc zostawię informację o tym w opisie. Żeby dostać się tu, no to naprawdę zajęło nam trochę czasu. Ja prowadziłam samochód, ale to nie dlatego zajęło nam dużo czasu, a dlatego, że drogi są bardzo wąskie, więc nie za szybko jechaliśmy. Teraz taka ciekawostka, gdy przyjechaliśmy, to ja rozmawiałam z panem na recepcji, no pytałam, musieliśmy zapłacić za ten kemping, pytałam, gdzie możemy rozbić namiot i rozmawiałam w języku angielskim i ten pan zapytał mnie, a czy ja jestem z Anglii? Ja powiedziałam nie i tak dumnie odpowiedziałam, jestem z Polski, <laughs> ale to było bardzo przyjemnie, że nie dostrzegł mój akcent. I jeszcze jedna taka ciekawostka. Zapytałam tego pana z ciekawości, ponieważ zauważyliśmy, że prawie każdy domek, który widzieliśmy na drodze, prawie każde okienko miało lampę. No to było tak ciekawe, dlaczego każde okienko ma lampę. I zapytałam tego pana i odpowiedział, że to dlatego, że zimą jest naprawdę ciemno, więc to dlatego, żeby wyglądało tak przytulnie, powiedzmy tak. No, interesujące. Sandaholm Camping. Tatuś, potrzebujesz pomocy?
Ау. Чуть-чуть.
<laughs> Trochę. No jak ci poszło?
Привет.
Normalnie, szybko? Nie?
Не очень szybko, но
Nie szybko? Ponieważ potrzebujesz pomocników.
практика.
Ja chcę ja.
Ty chcesz?
A tu to?
Teraz mamusia pomoże.
A ja to
Ja teraz pomogę.
W kempingu skorzystać z toalety oraz umyć się i umyć zęby są zawsze bezpłatne, ale prysznic może być płatny. Na przykład tutaj w Szwecji 4 minuty kosztują 5 koron. Po prostu kupujesz specjalny żeton, wkładasz go do maszyny i woda leci przez 4 minuty. Można również skorzystać z kuchni, też za darmo.
I teraz tak. Tak wygląda budynek socjalny. Prysznic. Tu wrzucamy monetę. O ile pamiętam, tylko 4 minutki leci woda. Tu są toalety.
Ci się...
Mamo, pokazaliśmy ją.
Nie, muszę pomóc naszemu tatusiowi.
Mamo, tak ja
No chodź, to jest taka zjeżdżalnia. Nie?
Mama.
Marcelka, jak ci się podoba?
Tak, ale zobacz, mamusiu.
Co tam jest?
Tu, pożar.
Ogień?
Okej.
No, super. Czy będziesz gotowała kolację?
Nie, nie będę.
Nie jesteś głodna, nie?
Nie jestem głodna. Bo ja jestem głodna troszkę.
Zobacz, znów ten znak. Ja tak na początku byłam zaskoczona, bo gdy tylko przyjechaliśmy do Szwecji i tak, ja zobaczyłam ten znak po raz pierwszy, w ogóle nie mogłam zrozumieć, co to jest, co to znaczy, a teraz chyba rozumiem, co to znaczy. No dawaj, czekam na ciebie.
Dobrze?
No dobrze, tak. Dawaj. Uhu! Fajnie było, nie?
Dziękuję, mamusiu, że mnie sprawiłaś.
A, nie ma sprawy, to drobiazg.
Kasza grzeczana na kolację z mięsem.
Двух вкусом хватит?
No oczywiście, ja zawsze tak robię. Ja nie myślę, ja wiem. Wiem to dokładnie. Dzieciaki, smacznego.
Co? To. Dziękuję, dziękuję.
No jak? Smakuje ci?
Приятного аппетита. Спасибо.
Smakuje ci, nie?
Присоединяйся.
Smakuje?
<clears throat>
Tak. No co, ja myślę, że na dzisiaj to wszystko. Chciałam powiedzieć, że po tej podróży statkiem czuję się trochę dziwnie. Ja nie wiem jak ty, ale trochę tak kołysę się jak ten statek. Czuję się jak, no nie wiem, niby byłam gdzieś na pokładzie na tym znów. A ty jak się czujesz?
Тоже немножко шатает, но в целом терпимо.
Mhm. Czy podoba ci się tu, nie?
Да, очень красивый кемпинг и место классное. Мне очень нравится.
No, naprawdę super. Spotkaliśmy już kilka osób, tak? Niektóre są z Niemiec. Pogadaliśmy trochę z jednym panem. No i fajnie tu jest. Fajnie.
Да, все супер. Немножко прохладно, а так.
No ale ja mam nadzieję, że nie będzie za zimno. Ale jutro zobaczymy, jak będzie. Powiem wam już jutro.
Спокойной ночи.
Dobranoc. Na razie, pa. Dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj tak byłam trochę zmartwiona. Obawiałam się, że będzie za zimno, ale nie. Nie było gorąco. Mogę tak powiedzieć, ale było ok, bo założyłam koszulkę. No i czuję się dobrze. Ale głównie jest to i bardzo ważne jest to, jak czują się dzieci, więc muszę zapytać. Mamusia z pieniaczem robi piankę. Smacznego! Iza! No i teraz wyjeżdżamy z kempingu i jak już powiedziałam, za 150 km będziemy w Oslo. A teraz bardzo ciekawa rzecz. Poznałam jednego pana, który jest z Holandii i powiedział, że na początku zapytał, skąd jesteśmy. Powiedziałam, że jesteśmy z Polski. A potem zaczęliśmy tak sobie gadać, pogadaliśmy trochę o Szczepieniach, o wszystkich takich rzeczach. I ja powiedziałam, że naprawdę uwielbiam to miejsce kempingowe, ponieważ naprawdę jest, nie wiem, fantastyczne po prostu. I ten trawnik, wszystko jest tak, wygląda bardzo zadbane. I on tak powiedział, że no, my też byliśmy w Polsce kiedyś, pojechaliśmy tam naszym kemperem i mówił, że bardzo cieszyłam się, że miałam własną toaletę, ponieważ ta toaleta tak śmierdziała, było strasznie naprawdę. Ja powiedziałam, że nie, teraz wszystko wygląda zupełnie inaczej. I ja bardzo się cieszyłam, że bardzo dobrze rozmawiam po angielsku, więc wszystko wytłumaczyłam mu. No i tak myślę, że potrafiłam, zdążyłam przekonać go, że teraz wszystko jest inaczej. Że jeden pan z kempingu powiedział, że w naszym kempingu, na naszym pole namiotowym było dużo ludzi, którzy odpoczywają tam z Norwegii. Ja zapytałam go, dlaczego tak dużo ludzi z Norwegii. Odpowiedział, że tu jak odpoczywają w Szwecji, to dla nich w ogóle wygląda, no nie wiem, jakby za darmo <laughs> odpoczywają. Dla nich to jest naprawdę tanie.
Может, это здесь понравится, должно понравиться.
Zobaczymy, jaka będzie droga, ponieważ już słyszałam, że jest za wąska, za niebezpieczna, ale zobaczymy. Ja myślę, że mój mąż z takim doświadczeniem, bo jest naprawdę takim dobrym kierowcą, zdąży to wszystko <laughs> załatwić. Dostajemy się do tego miejsca, do którego zamierzaliśmy przyjechać.
Dziękuję serdecznie za zainteresowanie naszą podróżą. Mam nadzieję, że ten materiał okaże się nie tylko interesujący, ale też bardzo przydatny. Do zobaczenia następnym razem. Pa!